Czym jest to mikrokrążenie, bo od paru miesięcy jak się tym zajmuję, a zaraz będzie od roku, kiedy korzystam ponad, cały czas zadajecie mi jedno pytanie, które mi się non-stop powtarza. Czym jest mikrokrążenie? Ty wiesz, bo ty codziennie już teraz korzystasz z tego, ci doedukowałaś. Postaram się Wam to wyjaśnić, no bo co dzień zajmuję się motoryzacją, samochodówką na bazie samochodu. Ale zacznę od takiego case'u, takiego pytania. Jakbyś miała wybrać jeden samochód, jeden, na całe życie, nie mogłabyś go wymienić. Jeden. Dostajesz, jak się rodzisz, samochód i musisz nim jeździć całe życie. Jaki by był priorytet, jeżeli chodzi o posiadanie tego samochodu dla Ciebie?
No wiadomo, stan serwisowy.
No. Tak to sobie próbowałem dorównać do tej motoryzacji. Teraz wyobraź sobie, że mamy też swój organizm. Jeden. Wiesz, niewymienny. Nie oddamy samochodu w najmie, w leasingu, kupimy, zamienimy, <laughs> wiesz o co chodzi, naprawimy silnik, wyciągniemy. No nie ma takiej opcji. Na tą chwilę. Bynajmniej i tak jak patrzę do przodu, to na kilkanaście lat też raczej nie będzie, że wejdziemy sobie do skrzynki, zrobią nas na nowych i wyjdziemy. To jeszcze nie ten Pulp Fiction, nie ten Rocket Science. Także zastanawiam się na przykład u nas, u Polaków najbardziej, bo Europa Zachodnia uważam, bo jak jeżdżę, obserwuję i widzę, no jednak troszkę już jest na innym etapie niż my jeszcze. Oni już patrzą to, co jest w środku, bo to, co na zewnątrz, to już przerobili, bo to nie jest sztuka wsadzić sobie do samochodu, który raz masz na całe życie większe felgi, dowalić spoiler, bo to dalej jakby generalnie nie działa, nie? Jeżeli chodzi o wnętrze. I teraz jakbyś miał ten jeden samochód, to jakbyś miała, to dbałbyś. Założę się. Większość z nas, ja nie mówię, że wszyscy, bo do niektórych można mówić i mówić i mówić, a później zdziwieni koło 50, że leżą na oddziałach. Teraz to jest to mikrokrążenie, bo kto tu siada <laughs> albo do mnie dzwoni, Tomek, powiedz mi, co to jest to mikrokrążenie. Słuchajcie, to jest taka sieć, znowu spróbuję to jakoś zobrazować. Czyli mamy miasto. Te wszystkie uliczki, słuchajcie, Wrocław, wkoło tych głównych ulic, zatłoczonych mniej lub bardziej. Dobrze mówię? I to są te wszystkie naczynia włosowate, tętniczki, żyłki, które doprowadzają wszystko, czyli to dobro, czyli tlen, wartości odżywcze i zabierają to zło. Jakieś śmieci na przykład, nie? I teraz, albo te wszystkie uliczki, które działają na funkcjonowanie głównych ulic, bo to jest jakby priorytet. I teraz jeszcze wrócę do jednej bardzo ważnej rzeczy, słuchajcie. Do tematu, ile tych żyłek, tych tętniczek, naczyń włosowatych, tego mikrokrążenia mamy u siebie w organizmie. Ile to jest kilometrów, twoim zdaniem?
Dużo, na pewno.
Około 100 tysięcy, 150 tysięcy kilometrów. To teraz wyobraźcie sobie, że to jest wokół pasa, obwodu pasa naszej Ziemi, ja to tak nazwę, 2,5 raza wkoło naszego globu.
Ja liczyłam.
Tyle mamy tego. I teraz pytanie, czy to działa dobrze, czy działa źle. Czy to z wiekiem działa lepiej, czy działa gorzej. Czy można to wspomagać, czyli jakby cały organizm na co dzień wspomagać w tym całym, wiesz, życiu miasta. Można. I właśnie dlatego jest to mikrokrążenie, które ta maszyna dziennie po 8 minut, naprawdę, słuchajcie. Albo rano się budzę, już mam koło łóżka i włączam na 8 minut, a jak mi się nie chce, to zaraz w pracy włączam na 8 minut, zresztą Karola widzi na co dzień, bo też korzysta w ciągu dnia w pracy z tej maszyny. I wieczorem jak leżę, oglądam czy Netflixa, czy YouTube'a, przeglądam sobie, co się działo, to też włączam na 8 minut, to jest koniec. I w tym momencie kilkukrotnie podkręcamy i usprawniamy cały ten system, czyli wjeżdżają panowie śmieciarze, tak? Robią porządek na całym mieście, rano i w nocy. Panowie z drogówki <laughs> jakby usystematyzowują, <laughs> słuchajcie, ruch na ulicy. Zabierają złe, przywracają dobre. No i robisz to przez całe życie, tak naprawdę 8 minut dziennie razy. Mało tego, możemy do tego podejść w dwojaki sposób. Albo w ogólnym działaniu lepszym organizmu na lata, bo to jest działanie na lata, nie na dzisiaj, na jutro, na wczoraj. To działanie już jest od 20 paru lat na rynku europejskim, szwajcarskim i całym w koło. Także to nie jest maszyna z wczoraj i to też nie są działania medyczne z wczoraj. Maszyna medyczna klasy 2A. Możemy podejść na dwojaki sposób, czyli taki jak mój. Ja, sportowiec amator, dbam o siebie codziennie, bo pomaga mi to w regeneracji, o wiele szybszej regeneracji, po treningach, przed treningami, nakręcaniem się po treningu, wprowadzaniem do organizmu wszystkich moich wartości odżywczych, albo możemy też działać sobie na różnego rodzaju jednostki chorobowe lub się wspomagać w urazach. Jest tego wiele. Zamieszczę Wam też możliwość wejścia sobie na spokojnie na Instagrama, do mnie, na Facebooka czy na YouTube'a i tam jest troszkę więcej o tych jednostkach chorobowych, takie top 20, top 10, nawet razem zbierze się kilkadziesiąt tych tematów, które może akurat Tobie pomogą. Także jak już omówiliśmy to wszystko i teraz zastanów się, czy dalej chcesz inwestować przez najbliższe lata w ten jeden samochód, który masz, czyli w siebie, i dalej pakować w tematy z zewnątrz samochodu, czy jednak dbać o ten samochód, o ten silnik, żeby on dojechał w jak najlepszej kondycji. Ja generalnie połapałem się jakiś czas temu, że jednak dorzucanie, zmiana <laughs> ma taki sens, że żaden. Wolę pakować teraz w te W to, jakby to porównać w silniku, w te wtryski, w to wszystko, co doprowadza to paliwo, to dobre i później odprowadza z tyłu, tak? To złe. I czyścić to miasto moje, to moje małe miasto, które ma 100-150 tysięcy kilometrów tych dróg malutkich wszystkich, które dostarczają codziennie, ciężko pracują lepiej albo gorzej, a u mnie działają lepiej. No mam nadzieję, że wyjaśniłem pokrótce, o co chodzi z tym mikrokrążeniem, tak?
No myślę, że ciężko nie zrozumieć. Naprawdę.
No już, jak ktoś już teraz nie zrozumiał, <laughs> to po mojemu, bo mnie znacie, to ta maszyna nie jest już dla niego. <laughs> I niech dalej kupuje większe felgi. A na koniec życzę Wam wszystkim zdrowia, co byśmy się jak najczęściej tutaj spotykali i pracowali nad kolejnymi samochodami i opowiadali swoje różne opowieści z czasu wolnego, z życia, z wakacji, żebyśmy się jak najczęściej śmiali, uśmiechali. No i chyba to tyle. Zapraszam do moich Instagramów, Facebooków.